Gastronomia nie stoi w miejscu. Dlatego, aby nadążyć za tym dynamicznym światem i być na bieżąco, trzymaj rękę na pulsie. Wyprzedzaj oczekiwania. Poznaj najnowsze trendy w gastronomii. I dostrój swój biznes do rytmu zmieniającego się świata. Dowiedz się, czego naprawdę oczekują klienci i bądź o krok przed ich potrzebami. Pobierz Trendbook HoReCa i sprawdź, jak współczesne koncepcje wzajemnie się przenikają. Fuzja smaków. Technologia. A I. Rośliny. Kompetencje. Siła kobiet. Prostota. Ekologia. Design. Celebracja. Poznaj opinie i przewidywania ekspertów. Trendbook HoReCa. Przeczytaj, by wiedzieć.